Witam. Zobaczcie, ten akumulator klient kupi przez internet. Spójrzcie na jego boki. Widać z tej strony, z tej strony, jak pączki są wypukłe. Dlaczego? Niektórzy powiedzą, że to wada akumulatora, źle wykonany akumulator. Otóż powiem Wam, że tak nie jest. Dlaczego? Sklep internetowy zabezpieczał ten akumulator przed wylaniem podczas przywozu takimi zatyczkami. Jedno włożył tu, drugą włożył tutaj, tak? Klienci się nie znają ogólnie na akumulatorach, bo skąd mają się znać? To nie jest taka codzienna praca. Więc z tymi zatyczkami ten akumulator został zamontowany. Ciekawe jest to, że opary i tak tego elektrolitu znaleźć ujście, tutaj, tam gdzieś z tyłu też, gdyż metalowe elementy pojazdu zostały pokryte białym nalotem, takim siarczanem ołowiu. Co ciekawe, awarii doznał też alternator. Tak więc, szanowni Państwo, zakup przez internet może być obarczony wieloma ryzykami. Prawdopodobnie z doświadczenia wiem, że wielu sprzedawców w internecie jakąś taką małą karteczkę daje napisem usunąć zatyczki, ale ta karteczka może gdzieś polecieć, zgubić się. Zresztą dzisiaj osoba nie musi się znać tak naprawdę, czy ten akumulator ma tu dziurkę, czy gdzieś indziej, po co jest ta dziurka, to nie powinno mieć, tym się może taki przeciętny konsument nie interesować, ale takie rzeczy mogą doprowadzić też do jakichś tam problemów. Tak więc miejcie na uwagę, kupujecie przez internet, to też musicie myśleć o wielu sprawach. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, subskrybujcie.